Witajcie kochani na moim kanale Pani M Kuchnia Smakowita. Jest mi bardzo miło, że zdecydowaliście się dzisiaj mnie odwiedzić. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to będzie mi bardzo miło, jeśli przywitasz się ze mną w komentarzu, zostawisz kciuka w górę lub zasubskrybujesz na mój kanał. Za wszystkie komentarze, polubienia i subskrypcje bardzo Wam dziękuję. W ten sposób pomagacie mi rozwijać mój kanał. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na filmik. Mam nadzieję, że dzisiejszy przepis Wam się spodoba.
Śledzie korzenne są idealne na święta. Do ich zrobienia potrzebować będziemy oczywiście śledzie. Ja tutaj mam 500 gramów śledzi z oleju, 3-4 łyżki koncentratu pomidorowego, dwie duże cebule, olej do smażenia, no i najważniejsze nasze przyprawy. 2 łyżki cukru pudru, pół łyżeczki czarnego zmielonego pieprzu, pół łyżeczki zmielonych goździków, pół łyżeczki mielonego ziela angielskiego oraz pół łyżeczki cynamonu. Obraną cebulę kroję w piórka, a obrany kawałek imbiru ścieram na tarce. Na patelni rozgrzewam taką dużą łyżkę oleju i na gorący olej wrzucam cebulę. Cebulkę chwilę podsmażam. Do lekko podsmażonej cebuli dodaję imbir oraz wszystkie przyprawy. Podczas podsmażania z przypraw wydzieli się wspaniały smak i aromat. Już w tej chwili pachnie przepięknie.
Kiedy cebulka już ładnie zmięknie, pod koniec smażenia podsypuję ją cukrem pudrem. Dobrze wymieszam. Cebulka zacznie nam się tutaj pięknie teraz karmelizować. Ach, ten zapach. Czuję się, jakby święta były już dzisiaj. Ta potrawa będzie naprawdę rewelacyjna na wigilijnym stole. I na sam koniec dodaję koncentrat pomidorowy. Całość oczywiście dobrze mieszam i jeszcze chwileczkę podsmażę. Całość podsmażyłam tak 3-4 minutki. Tylko na tyle, aby koncentrat pomidorowy nie był już surowy. Teraz moją cebulę ściągam z grzania i odstawiam do ostygnięcia. W tym czasie, kiedy studzi nam się cebulka, ja pokroję moje filety na mniejsze kawałki. Filety przekładam do miski. Do śledzi dodaję przestudzoną cebulkę. Dobrze je z cebulą wymieszam, tak aby marynata pokryła wszystkie śledzie. Przykrywam folią kuchenną. Następnie śledzie odstawiam do lodówki na noc, po to, aby przeszły wszystkimi wspaniałymi aromatami i smakami. I tak oto moje śledzie korzenne są gotowe. Naprawdę bardzo smaczne, idealne na święta. Pachną niesamowicie.
Mam nadzieję, że przepis ten pomoże Wam w przygotowaniach do świąt, pomoże Wam zaplanować Wasze dania. Ja te śledzie naprawdę bardzo polecam. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i chętnie z niego skorzystacie. Ja w tej chwili dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam Was na następny filmik. Na razie, pa!